Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Te słowa wybrzmiały przed Ewangelią. Przecież czas Wielkiego Postu, który niedawno rozpoczęliśmy, to rzeczywiście to jest ten czas upragniony, ten dzień zbawienia, bo tak postrzega Wielki Post człowiek sprawiedliwy. Bowiem tylko człowiek prawy i sprawiedliwy odkryje w swoim sercu to pragnienie Boga. Wielki Post to czas, kiedy każde szczere pragnienie skierowane do Boga jest wysłuchane, a niebo otwiera się miłosierdziem dla każdego grzesznika, który choćby jedną myśl skieruje z pokorą ku Chrystusowi. Bowiem człowiek sprawiedliwy, trzeba to przypomnieć, to nie jest człowiek bezgrzeszny, ale ten, który jest świadomy swojej ludzkiej ułomności i pragnie Boga, i szuka Boga, a więc pragnie miłosierdzia i szuka tego prawdziwego miłosierdzia. Można by od razu zapytać, czy jest to czas upragniony dla Ciebie, bracie i siostro w Chrystusie? Czy w Twoim sercu jest to pragnienie nawrócenia, tego przylgnięcia do Chrystusa, zmiany sposobu myślenia, bo przecież nawrócenie wyrażone po grecku słowem metanoja to nie jest powierzchowny makijaż, ale to dogłębna zmiana sposobu myślenia. I tutaj trzeba by powiedzieć prawdę. Prawdziwe nawrócenie, tak po ludzku, czyli tylko ludzkimi siłami, jest niemożliwe. Ludzki wysiłek jest potrzebny, ale pierwszą i podstawową postawą, która kosztuje dziś wiele wysiłku i wręcz wymaga tego ewangelicznego samozaparcia się, jest przyjęcie postawy słuchania, ale słuchania Pana Boga. Bo człowiek przecież i tak zawsze kogoś lub czegoś słucha.
Ale też trzeba potwierdzić to, co zapewne każdy potrafi zaobserwować, że gdy człowiek nie słucha Pana Boga, nie wsłuchuje się w to, co Bóg ma do powiedzenia, to wtedy głupieje. Staje się, jak pisał święty Paweł Apostoł w liście do Koryntian, jak cymbał brzmiący. Widzimy to niestety <clears throat> wśród niektórych kandydatów na urząd prezydenta. Choć tak naprawdę trzeba sobie powiedzieć, że nie chodzi przecież o wygranie wyborów, ale chodzi o zagłuszenie głosu sumienia, zagłuszenie głosu Boga w sercu i umyśle ludzi wierzących, bo to już nie tylko jest ustanawianie świni sędzią sądu ostatecznego, ale wmawianie katolikom, że mordowanie nienarodzonych jest zgodne z Ewangelią, a w konsekwencji, że człowiek nie musi słuchać Boga i sam sobie jest Bogiem. Sławny wirus jeszcze nie pojawił się, <clears throat> a już posypały się apele i sugestie. Natomiast gdy dzień w dzień człowiek chwalący się znajomościami z biskupami wypłukuje Boga z serc i umysłów chwiejnych ludzi, nie słychać żadnego ostrzeżenia z ust pasterzy, a słychać za to głosy poparcia i to ludzi w habitach. W habitach, ale bez Boga w sercu i z otępiałym umysłem. Może warto powziąć wśród postanowień wielkopostnych, bo zapewne i takie postanowiliśmy, warto powziąć to jedno: odzyskać życie duchowe, powrócić do wsłuchiwania się w to, co Bóg ma do powiedzenia, a więc uwrażliwić się na głos sumienia. Na głos sumienia, czyli przestać słuchać własnych, zarażonych powierzchownością emocji, tego, co się komu wydaje, co jest popularne, a wsłuchać się w głębi duszy w to, co Bóg mówi. Dzisiejsza liturgia słowa nie pozostawia wątpliwości. Albo człowiek posłucha Boga, albo wybiera wieczne potępienie. Dlatego z pokorą prosimy, Najświętsza Maryjo Panno, pośredniczko wszelkich łask, wyzwól nas od powierzchowności. Pomóż nam odzyskać to prawdziwe życie duchowe.
Porusz sumienia i naucz nas. Naucz nas słuchać słów Twego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.